Cześć dziewczyny, ostatnio jak opublikowałam post z tymi produktami, z tą serią od Delii, Cameleo B B Anti Damage, pytałyście mnie w wiadomościach prywatnych, czy na serio polecam, jak się u mnie sprawdza ta seria, bo to jest nowa, wzbogacona botaniczne ekstrakty seria. I powiem Wam, że ulubiłam poprzednią, ale ta jest również super. Zresztą same zobaczcie, jak moje włosy wyglądają. Są na maksa wypielęgnowane, końcówki nawilżone, a to przy długich włosach jest bardzo trudne. Więc bardzo, bardzo Wam polecam. Jeśli chciałybyście zdobyć właśnie taką serię e, kosmetyków, to zapraszam Was, przypominam Wam o rozdaniu trwającym na moim profilu. Macie czas jeszcze do poniedziałku, więc spieszcie się. Wystarczy, że napiszecie komentarz z użyciem emotikonek, dlaczego właśnie do Was powinien, powinien trafić taki zestaw kosmetyków. I przede wszystkim również zapraszam Was na profil Cameleo. Odwiedźcie i zostawcie follow.